No,
Wyjazd się dzieje.
Powiedz więcej.
Powiedz więcej?
Tak.
Fajnie jest. Wsiedliśmy tutaj pięknie, siedzimy w siódemkę w sześcioosobowym przedziale.
No tak.
Dowiadujemy się bardzo wartościowych informacji od Oskara.
Od wujka.
Od wujka, no właśnie, przepraszam.
A ty kiedyś miałeś fazę?
What?
Miałem fazę na coś, to mi się zdarzyło.
Ale...
Fazę, będę ten, prąd, że fazę,
No. Musisz jakby...
Co, że tak?
Tu się Bo to czemu to się nie nagrywa? Aha. Dobra, cicho bądź. Musicie mi powiedzieć coś ciekawego.
Jaki wykwalifikowany fotograf. Pan co wszedł z zasuniętym obiektywem i O, ciemno.
Dobra, cicho dam.
Ej, wy siedzicie tu obok?
Tak.
I słyszycie?
Słyszymy cały czas ciebie, jak się śmiejesz, no.
A innych słyszycie?
No głównie ciebie.
A, to dobrze.
Chcesz? Masz, proszę.
Vlog życia.
Siemaneczko, ziomeczki, witamy w pociągu do Warszawy.
Witamy w naszym przedziale.
Ej, dobra, masz prezent i idziesz. Chcesz ze mną pójść do dziewczyn, ponagrywać coś, jakieś głupoty?
Dobrze.
Jak panią mija podróż?
Musicie powiedzieć coś ciekawego.
Dobrze, pozwolę coś ciekawego.
Plotkujemy.
Okej. Rozwińcie temat.
No, jest bardzo ciekawie, śmiesznie, ogólnie wygodnie.
Na całe szczęście pani konduktor nie sprawdzała szczegółowo biletów, bo mamy bardzo chaotycznie jakby.
No właśnie nam też jakoś dziwnie zobaczyła.
No więc tylko tak tylko sprawdziła, czy bardzo, bardzo ogólnikowo, więc
tylko się wkurzyła, że sobie zakluczyliśmy.
Jak się zamrozi rosół, to się robi galaryta, jak jest z nóżek kurczaka. One mają w sobie żelatynę, one mają w sobie żelatynę i potem się robi
galarytę. W taki sposób.
I dlatego jest mięso w żelkach.
Chciałbym powiedzieć, że nie jestem już proszony przez nikogo do robienia vlogu. To mój aparat, moja młodzieżówka.
Nie na długo, hi hi ha ha.
A już mnie olali. Dojechaliśmy do Warszawy.
Tak jest.
Jesteśmy na dworcu gdańskim i obecnie już jesteśmy w dobrym miejscu.
W dobrym miejscu, dokładnie. Lepiej mi tego nie wiem.
Teraz czekamy na Olgę, która kupuje bilety. I potem jedziemy do hostelu.
Hello sir, how are you feeling in this big city?
Nie, bo wyrzucę aparat, ten człowiek mnie atakuje. Przestań mnie atakować, przestań.
This is how you...
Ci to wsadzę tu.
This is how it is in a big city, you know.
Dobry wieczór. Jest godzina która, Ania?
22:54.
Ja wszystkim dałem przykład, pokazałem, że można się umyć.
Nie, nie można.
Mamy taki dosyć tutaj pokój, no, na 7 osób z dostawianym łóżkiem. Hostel wygląda jak Bardzo dobrze.
Jest czerwony.
Byliśmy w Biedronce i ogólnie mamy pozytywne nastawienie na dzień jutrzejszy i teraz na przykład tutaj jeszcze zamawiamy pizzę.
Musisz coś powiedzieć mądrego.
Gramy.
Całe K5N ogląda. Twoje życie zależy od tego.
Nie mam nic mądrego do powiedzenia na ten moment.
Bardzo przykre.
Więc, Więc zagadaj kogoś innego.
Zawiodłem się na tobie. Dobra. Panowie, co robicie? Czekaj, bo mi się
Odpoczywamy.
Relaksujemy się, to jest
Co gracie? Twoim zadaniem jest powiedzenie czegoś mądrego.
Byliśmy wcześniej w Biedronce, żeby uzupełnić zapasy na dzisiejszy i jutrzejszy dzień. Śniadanie będzie o godzinie 9:30.
Teraz ty, twoja kolej.
Być albo nie być, to jest pytanie.
Podejrzane. Prysznice są wątpliwe z tego, co mi wiadomo.
Podejrzane.
Witajcie w drugim dniu naszej wyprawy do Warszawy. To jest Olga. Właśnie jesteśmy tuż przed śniadaniem, wyspaliśmy się. Jest dość późna pobudka o 8:30, dopiero o 9:30 mamy śniadanie, także mieliśmy mnóstwo czasu.
Nie? Bo jak na sobotę można było się wyspać.
Patrzcie, jaki mamy widok z okna. Warszawa.
Gdański Dom Turystyczny ma konkurencję, nie? Dosłownie.
Gdański Dom Turystyczny ma konkurencję, ja się zgadzam. Tam było fajnie, przytulnie, a tutaj...
Tam...
<laughs> Jedyny minus tutaj to jest łazienka, ale to jest tylko na 2 dni, więc przeżyjemy i jesteśmy razem. Ale to pichci robota. Dzień dobry. Zimna pizza. Jak wam się spało? Co tu robicie?
No gorzej się nie dało.
Śniadanie dla nas, tak?
Nie, nie dla Nie dla.
No muszę. Dzień dobry.
Wstałem o 6:30. Nie oddało.
Czemu?
No bo oglądałem formułę. <laughs> Oddało w sumie, ale się nie cieszę.
Warto było?
Warto było.
Warto. No to najważniejsze.
To warto było.
Dziękujemy wszystkim robiącym śniadania.
Czy to się nagrywa? O, dobrze jest. Idziemy właśnie do młodzieżówki warszawskiej.
Jesteśmy w domu, gdzie jest super szybki internet.
Ała, <laughs> XD. Przepiękne zdjęcie.
Ja tego nie wrzucę, ale jest na vlogu.
Będzie, cały K5N zobaczy.
<laughs> Cały K5N zobaczy.
Potem pracujemy w grupkach. Zresztą dzisiaj chyba też coś takiego zrobimy.
Cokolwiek o sobie, ale każda kolejna osoba musi oprócz siebie powiedzieć 3 osoby przed sobą.
Ale no to moja pamięć umarła.
A na końcu, po wszystkich, jak ktoś powtórzy mi wszystkich i się nie pomyli, to dostanie ode mnie jakąś nagrodę. Okej? Pan w długich włosach.
O nie, dobrze. Julia lubi zwierzęta, Oliwia lubi muzykę.
Jak ta pani ma na imię?
Ta pani ma na imię Olga, ale skupiłem się na, że lubisz zwierzęta.
Tak samo jak Julia.
A ja teraz dam trudne. Mam na imię Jonasz i studiuję produkcję audiowizualną na specjalizacji promocja.
Powodzenia, góral!
Co? Ja chyba bym musiał gdzieś...
No, Peter, byś musiał usiąść sobie tam. I tak się będziecie mieszać. Dobra, to wasza piątka jest bananami. Ej, to co, jak to?
O, no
Gdzie?
Nienawiść w ogóle.
To idea zawsze.
Sałatka owocowa.
Wszyscy!
Dawaj, dawaj!
No nie!
Zawód!
Co tam zrobiliście?
Ej, nie, bo ja to nie mogę.
Chyba wyjdzie sobie, wyprosimy ją gdzieś tam kawałek.
Ja mogę Ja mogę
To zaraz będziemy ustalać. Zaraz będziemy ustalać, spokojnie. Ta jedna osoba sobie wychodzi.
Tobiasz.
Nie.
Nie. Kinga.
Nie. Trzy strzały pudła. Szczepan był.
Co?
To ja zapraszam z powrotem Renatę.
Nagrywam.
To się kameruje? Dobrze.
Trzy stanowiska, tutaj są trzy
Teraz jest czas wolny, będziemy grać w planszówki i myślę, że to będzie super czas.
Będę robił zdjęcia, bo na to mi przystało, ale myślę, że reszta gry to będzie się dobrze bawiła.
I to dwa razy trzeba.
I chodzi o to, że jak masz taką...
Grają wszyscy w gry planszowe, prawda?
Tak, ja nie gram, <laughs> bo zdjęcia robię. Mówię to trzeci raz na tym vlogu.
No dobra.
I tak samo jak oni nie grają na przykład. Oni też nie grają. Możesz ich nagrać i pokazać, co robią. Nic nie robią. Obijają.
Zabor, co ty robisz?
Obijają się.
Kolejny stół z grami.
Bóg się nami interesuje. I ten temat robiłem na młodzieżówce pierwszy raz, w sensie pierwszy i jedyny dotychczas, mam tu zapisane 2 lutego 2018 roku, więc większość naszych młodzieżówkowiczów wtedy miało z 10 lat. Tak, zaborty właśnie na przykład. I chciałbym, żebyśmy sobie na ten temat chwilę porozmawiali. Ja wam powiem parę moich przemyśleń, a potem się podzielimy na grupki. Słuchajcie, nie wiem, no powiedzmy, bo wiecie, bo to mówił Jezus, co nie? Jezus, który był tutaj człowiekiem na ziemi, no ale był też Bogiem równocześnie. I on mówi do ludzi, że jak poprosicie, to będzie wam dane, jak będziecie szukali, to znajdziecie, a jak będziecie pukali, to wam otworzą. I to jest takie w ogóle wow, no faktycznie tak jak te możliwości, mamy mega dużo jakichś możliwości. I to jest przewodni fragment, do którego wrócę na koniec. No ale teraz przejdziemy do Do tego pytania, czy Bóg się nami interesuje?
Dajmy na przykład, to wiem nawet drobiazg to jest, że aparat dałem tutaj na poduszkę, czego nie powinienem, a była zabawa z tymi krzesłami i zapomniałem odstawić.
Takie działanie Boga, że się tobą jakby interesuje.
Na pewno. Tak.
Super, dzięki.
I też z całego życia, jak się zbierze, to sporo tego.
Mhm. Dzięki, Kuba. Warto jest sobie jakby założyć i powiedzieć, że Bóg nie jest takim automatem. I Bóg jest za każdym razem zawsze otwarty na te nasze prośby, zawsze otwarty, żebyśmy do Niego zapukali, zawsze otwarty, żebyśmy Go szukali, ale On nie jest takim automatem, co nie? Czyli jeśli chcemy mieć taką aktywną relację z Panem Bogiem, to myślę, że my też musimy dawać coś od siebie. Planowania tego zacząłem chodzić sobie na basen raz w tygodniu na razie i teraz moim celem jest to, żeby w tym wytrwać. Tydzień w tydzień we wtorki o 20 chodzić na ten basen. I uważam, że jeśli mi się uda, to w jakiś sposób wykażę się, <laughs> powiedzmy, wytrwałością. No ale wytrwałość też możemy mieć w jakiejś relacji, bo nie wiem, czy pewnie każdy z was doświadcza czasami takich relacji, które są dosyć trudne, ale na których nam zależy.
Ty nie nagrywasz, czy robisz zdjęcia?
Nie, nagrywam. Spokój się.
W vlogu będzie?
No, będziesz na vlogu.
Jest napisane, że jesteśmy jednym ciałem jako chrześcijanie, że jesteśmy ciałem Chrystusa. I to jest takie, tak się może wydawać takie wielkosłowne, skomplikowane, co to ma znaczyć, że jesteśmy ciałem Chrystusa wszyscy razem i tak dalej. Ale jak się tak pomyśli o tym praktycznie, w tym sensie, że wszystkie osoby nawrócone mają Ducha Świętego i to jest ten sam Duch. Wszyscy go mamy jakby. W tym sensie my mega jakby Pan Bóg działa przez nas wszystkich. I jesteśmy faktycznie w tym takim jednym ciałem w działaniu.
Jakieś komentarze o meczu?
Co do meczu? Ten pan obstawiał pieniądze, bo lubi tracić pieniądze. Jest 1-1. Na razie wyrównane szanse.
Jesteś głodny, René?
Mogę? Mogę czy nie?
Dobre?
Pyszne.
Jak oceniasz kotlet sojowy pieczony w piekarniku?
Wybitny, wybitny. Chciałam powiedzieć, że czuję się jak na biwaku. Nie mam stołu.
Tak, i mamy Drewniane.
zasługuje na gwiazdkę Michelin.
A na ile? Na jedną, tak?
No, jedną i tak dużo.
Jonasz, jak oceniasz jedzenie? Jako nasz ekspert. No to zjedz teraz.
No takie odizolowane.
No nie mam gdzie usiąść.
Jak to? No halo.
Jak oceniasz jedzonko? Zjadłeś już.
Bardzo dobre.
Smakowało.
Zobacz, jaki porządny chłopczyk. Zjadł wszystko i mu smakowało.
Co nie?
Idę po dokładkę.
Tylko pochwalić. Dobrze. Zjadłeś. Zasługuję na gwiazdkę Michelin. Dobrze. Dziękuję.
Kim mega cieszymy się, że przyszliście tutaj na The Live. Ale fajne odliczanie. No, cieszymy się mega, że tutaj przyszliście, że wybraliście spędzić tą sobotę tutaj z nami. I mega się cieszymy, że jak jesteście tutaj po raz pierwszy. I teraz chciałabym zaprosić tutaj na scenę Anię Szafranek. I chciałabym przypomnieć, że dzisiaj jest 1 kwietnia. I wkręciliśmy, że trzeba założyć piżamę, więc ona jest przebrana w piżamę, więc śmiejemy się!
Super Ania! Mega!
Ale śmieszne, śmieszne. Śmiejemy się! Dobrze, wyszło. Dobra, jest dzisiaj The Ogar, to jest takie coś, jak ktoś nie wie, że my ogarniamy The Race bez liderów, więc sami. I teraz chciałabym zaprosić na scenę Madzie i Tosię, nie wiem, gdzie jest Tosia, zgubiłam Tosię.
Nie widzi?
Ej ludzie, numerki nie wyszły, więc w szeregu zbiórka.
Generalnie musicie chodzić po tych stacjach i zdobywać punkty. Dziękuję, czas start.
Jestem Piotr. Gra polega na tym. Rzucacie butelkę, robicie backflipa. Jak zrobicie backflipa, uda wam się, to przesuwacie totem naprzód was. I ogólnie stajecie w kolejce, rzucacie, jak ktoś się trafi, to bierze kolejna osoba. Po prostu rzucacie tak po kolei.
2000 years later.
Uwaga, Sandra, chyba już!
Okej, to start. No, rzucajcie.
Gra polega na tym.
I idziecie do kolejnej.
Stajecie się w kolejce. Ona? Dobra.
Ma być 1, to jest 2, 3, 4, 5.
Jakieś grupy czy coś.
No i macie się zbliżyć.
Jakieś grupy czy coś.
No co ja mam powiedzieć?
9, 9.
Bardzo mi się podoba.
Jonasz!
Ale musimy wymyślić.
Pomachaj.
Ale która nie 5.
Pozdrawiam. Pozdrawiasz Poznań. Let's go.
Dzbany Gedeona, ponieważ to jest biblijne.
Promocję na grzybach. Daję temu 8 punktów. Zapraszam. Tak?
Tak, dwójki. Ja myślę, że tu już każdy wie, jaka będzie nazwa, więc... Nie. To jest Rudy i reszta!
Ale bieda.
Znamy to, znamy.
Nie, nazwa. Czekaj, cicho, cicho, cicho. Cicho, bo chcę zobaczyć. Dobrze!
O, tak jest! Co?
Słucham? Mogliście być niebiańskie siódemki, ale sprytne. Powiem ci.
Ale bieka.
Daję to, jak siódemka, to i sprytna siódemka będzie.
Z dziewczynami stwierdziliśmy, że wniesiemy tutaj coś, czego dzisiaj nie ma na dworze, więc słoneczne ósemki! I mamy nawet logo. Mam logo na klacie.
Podoba mi się przedstawienie i słoneczne, widać też tutaj herb, moi drodzy, słońce jest robione przez Ulę. No, tam chyba 10, 10 za to. Więc oprawa!
Brawo, Piotrek!
No. Ej, dobra, nie umiem tak, więc dam 9, też 9.
Matematyka nie jest prosta, ale dam radę, poradziłam sobie. Najwięcej punktów ma drużyna numer 2! Ósemki, brawa dla ósemek. A później trójki. Brawo dla trójek.
Nagroda jest.
Zmienia mnie to, jak kochasz mnie. Teraz gdy ciebie znam. Potrzebuję cię, Boże. Ma nowy a usprawiedliwienie.
Tej części sali oraz z tamtej części mam nadzieję, że chłopaki, tak jest, chłopaki już zaczynają rozkładać, więc łapcie się w swoich grupkach.
Jonasz. Wychodzimy właśnie.
Co ty robisz? Uwaga, robię! Raz, dwa, trzy.
Właśnie wracamy.
Jest pięknie.
Cześć Kuba.
Pogoda to sprzyja, godzina też, nie jest tak szybko późno, jest super.
Nie, nie zgadzam się.
Się nagrywa? O.
Tak jest, to się kameruje.
Co pana najbardziej denerwuje?
No cicho, no i...
To jest bardzo ładny klimat, szczerze mówiąc, tutaj. To Auchan. Pora Taka, spójrz,
Auchan. Leroy Meroy?
Leroy Merlin.
Leroy Meroy?
Zalegalizować marihuanę.
Marihuanę. Na co to komu?
W żadnym wypadku.
W żadnym wypadku.
Panie panowie, siema. Wsiedliśmy właśnie
Nagrywa się?
Powiedzieć.
Dobrze, idziemy na miasto. W ogóle chciałem zauważyć, że te domy tutaj nad mostem są przepiękne.
Okej. Co dalej, co dalej? O, Szpaku robi zdjęcia profesjonalne.
Idziemy tutaj na
Ale to edukuj ludzi, czym na przykład co się działo.
Co się działo? A byliśmy właśnie na młodzieżówce.
Ale na przykład o Łazienkach Królewskich.
Łazienkach to ty możesz, bo ty Ania Holub.
Nocy listopadowej.
O.
Musimy chyba iść. Musimy chyba iść.
Anna
Dobra, a ja mogę iść opowiadać. Multitask.
Znany historyk i polonistka.
Musisz mówić tutaj do kamery.
Anna Honorata Holub.
Tak jest.
Opowie właśnie o historii Warszawy.
Dobra, zapraszam.
Ojej. Otóż Warszawa nie jest głównym miastem w Polsce, jest nim Poznań.
Let's go!
To wszyscy wiemy, bo w Poznaniu jest pochowany Mieszko I. No nie. A tutaj chciałam tylko nawiązać do utworu, do dzieła, które jest na szczęście jeszcze omawiane w szkołach i jest to Noc listopadowa Stanisława Wyspiańskiego. No i otóż tej nocy listopadowej ożywają pewne posągi i one znajdują się właśnie tutaj. Także fajnie, gdybym mogła je zobaczyć, ale chyba tam nie dojdziemy, chciałam zobaczyć takie obrazy właśnie, które opisał sam Wyspiański.
Super, dziękujemy bardzo.
Nasza lekcja się kończy i do zobaczenia na następnej.
Dobra, pierwsze pytanie, czy każdy z was ma zapisany w telefonie numer co najmniej jednego lidera, czyli mnie, Olgi albo Tobiasza?
Pokaż godzinę.
Już jest 38.
Spóźniliście się. Czekaj.
Usta dziś wyrzekły me imię.
Muszę tylko spojrzeć na to, gdzie jesteśmy. Stacja Warszawa. Jaka to jest stacja? Gdzie my jesteśmy, Tobiasz?
Nie wiem.
Nie wiesz, gdzie jesteśmy? Gdzie jesteśmy? Dobra. No właśnie. Zamek, nie, plac pałacowy. No właśnie, zamkowy. Plac zamkowy. Nieletni wsiadają do metra. Zaraz nagrywam, jak odjeżdżają. Pa.
Siema.
Tylko niech może ludzie.
Zobaczcie, gdzie dotarliśmy. Wieśniaki.
No wieśniaki z Poznania przyjechały.
Ojejku, ale widzę, że tutaj popularny jest ten budynek. Czymże jest ten budynek?
Machamy wujkowi Maćkowi. A jest już na dół. Cześć wujku. Wujek Maciek jest prawie na samym szczycie tam.
No on jest na szczycie, nie prawie. Po prostu jest na szczycie.
A to jest najwyższy budynek w Unii Europejskiej.
No właśnie. Widzicie, gdzie dotarła młodzież K5N? Podbiliśmy ten budynek. Co to za pan? Jeszcze na jakim tle?
Słuchajcie, jesteśmy teraz w ścisłym centrum. Około godziny 11:10 musimy stąd.
Tu się spotkajmy.
Tutaj się spotykamy, ale to spotkajmy się tutaj 11:05. Czyli 11:05 jesteśmy tutaj, macie pół godziny
A czyli co mamy teraz?
Chodzimy sobie.
Okej.
obejść te wieżowce i tak dalej, porobić zdjęcia i w ogóle.
Tobiasz, gdzie masz zamiar iść?
Chyba coś zjem.
Ale taka sama zasada
Aleluja, bracie. Niedziela to jest czas na obiad.
i
I ten oto pan ma bardzo niecne zamiary.
robimy to na zasadzie sondy.
Ale...
Czy zgodzą się Państwo, bo zrobimy sondę o Biblii? Tak. Co robimy? Sondę o Biblii. Ja mogę...
Okej. Ej, ale czy tamci panowie nas przepuszczą?
Tak? Muszą.
Ci w zielonym?
Nie musisz Wojownicy Maryi?
Wojownicy Maryi?
Zapytamy się ludzi, czy znają przekład Piotra Zaremby, Ewangelicznego Instytutu Biblijnego. Ja nie znam. Pan nie zna, okej, dziękuję.
Teraz ja.
Teraz ty się pytasz? To ja nagrywam.
Ja się pytam. Tylko jedno pytanie. Czy znają państwo przekład pastora Zaremby Biblii?
Tutaj jestem.
Nie. Okej, dziękujemy bardzo.
Dziękuję. Szanowni Państwo, znajdujemy się właśnie na nabożeństwie Kościoła 5N. Dzisiaj wyszliśmy na ulicę. I jak widać, no dużo ludzi jest za nami, dużo ludzi idzie na nabożeństwo. Dużo ludzi trzyma logo K5N.
Brzmiał totalnie jak Andrzej Duda.
Nie, to jest Andrzej Duda.
No właśnie.
Myśli, nie, to nie ma opcji, że to jest on.
Nie, nie ma, ale ma głos totalnie jak Andrzej Duda.
Brzmi jak on, ale to nie jest on.
Tak właśnie mówi do Polaków prezydent Rzeczpospolitej Polskiej. Pytania czy ja zadaję?
No to jest Jan Paweł II.
Ja zadaję, ale o kościele
O, chwała Bogu.
Wina? Kurczę,
Tutaj mogliśmy iść na nabożeństwo. Dobra, zmieniamy pytanie. Co myślą Państwo o kościołach protestanckich?
A nie lepiej ewangelicznych nie brzmi lepiej?
Dobrze.
Dobrze, o kościołach ewangelicznych.
Ewangeliczny?
Jonasz, ja myślę, że w połowie nie będą wiedzieli.
Pan tak macha i robi
No właśnie,
No to zobacz.
zdjęcia.
protestanckie im więcej powie, ewangeliczne mogą mnie ogarnąć.
Jonasz wybrał ofiarę. Stoi tam. Zaraz będzie.
Obecnie kształtuje w Polsce i zastanawiam się, co pani myśli o kościołach protestanckich ewangelicznych.
No, każdy ma swoją wiarę, no i ja, prawda, nie jestem, no są różne wiary i Każdy ma wiarę swoją i jestem tolerancyjna w tej sprawie.
Jasne. A dlaczego przyszła pani dzisiaj tutaj?
No, przyszłam dzisiaj tu w obronie właśnie naszego wielkiego Jana Pawła, papieża, wielkiego autorytetu teraz Polaków. No i cieszę się, że jesteście wy młodzi tu z nami. No.
Jakby pani tak miała zebrać głos tutaj wszystkich ludzi, którzy przyszli, jakie są postulaty? O co by chodziło?
No właśnie o to dobre imię naszego Ojca Świętego, no bo przecież no nie można mu nic zarzucić, nic nie można zarzucić, a tym bardziej takie słowa, jakie padają, no to jest bardzo przykre dla nas wszystkich, katolików, chrześcijan, więc bronimy tego dobrego naszego papieża, który jest przykładem i wzorem dla wszystkich, jak żyć właśnie.
Bardzo dziękuję za poświęcony czas.
Proszę bardzo.
Chwała Jezusowi.
Chwała Jezusowi.
Tak, jestem najpierw ciekawy, jaki jest cel tego wydarzenia dzisiejszego.
Celem dzisiejszego wydarzenia jest tutaj zebrać się i dać świadectwo temu, że Jan Paweł II jest dla nas ważną postacią i prowadzi nas wszystkich, no miejmy nadzieję, do świętości.
Jaki jest program dzisiejszego marszu?
Wyjść z Ronda Dmowskiego o 11, dojść na mszę w katedrze warszawskiej na 12:30 bodajże, tam być na mszy. To jest cały program.
Generalnie mam wrażenie, że w takiej powszechnej opinii krąży to, że młodzi ludzie często odchodzą od Boga. A jaka może być tego przyczyna?
Nie wiem.
A czy panowie obserwują w ogóle coś takiego, czy nie?
Może bardziej w mediach. Osobiście nie mam z tym, nie mam takiej obserwacji. Być może to kwestia środowiska, w jakim się obracam.
Ostatnie pytanie już, bo nie chcę też tutaj zajmować panom więcej czasu. Co panowie myślą o kościołach ewangelicznych czy protestanckich?
No zdaje się, że są to nasze kościoły bratnie i wszyscy jesteśmy połączeni jednym chrztem.
Dziękuję. Chwała Jezusowi.
Chwała Jezusowi.
Ty zwyciężyłeś śmierć, Tobie chwała, Tyś godzien chwały jest.
Pięknie. Chwała Bogu.
Aleluja! Tak, bracie.
Chciałbym robić kroki w stronę otwartości. I wierzę, że jeśli my jako społeczność ewangeliczna i w ogóle społeczność po prostu ludzi Jezusa Chrystusa będziemy na siebie wzajemnie otwarci, to będą się mogły dziać w całej Polsce, na całym świecie niesamowite rzeczy.
Szuszek, Bob, Tobuś, Tobeczka, Tobaszek, Tobik, Tobiasziczek.
Bob. Patrzcie. Bob.
No, takie słabe. Mało męskie. Dobra, idźmy zobaczyć, ile pizz zjadł Kacper. Kacper, ile pizz zjadłeś?
Nie wiem, <laughs> za dużo.
No nie, ale musisz dobrą odpowiedź. Jeszcze raz, jeszcze raz. Nie, dobra, ile pizz zjadł?
Kacper Szpakowski?
Tak.
Zjadł wszystkie.
No nie,
Zjadł wszystkie.
Tak
Halleluja, halleluja.
Prawda.
Padało i w sumie łaziliśmy.
Moi drodzy, już dojeżdżamy do Poznania, oglądając tutaj mecz naszego Lecha, oczywiście największego klubu w Polsce i też na świecie. W ogóle bardzo jest ładny obrazek. Nie nagrywaliśmy już zbytnio z podróży, ani potem z Warszawy, ani też z pociągu, bo padał deszcz, a w pociągu na początku gdzieś tam wszyscy spaliśmy i robiliśmy inne rzeczy. Ania na przykład zrobiła coś. <laughs> Chciałbym już po prostu pożegnać was i tym razem w przedziale podziękować być może oglądając właśnie akcję Lecha Poznań, który strzela gola.
No nie.
I gol! Dobrze, dzięki wam bardzo, ale to było cringe'owe, trudno. Ty powiedz ostatnie słowa tego vloga.
Ostatnie słowa tego vloga?
Brawo? Ajajaj.
Nie wiem, co powiedzieć.
No, bo ja nawet nie patrzyłem w aparat.
Spójrz i powiedz, nie wiem,
Ej, no jest mecz, okej, więc jakby...
Jest
Do widzenia.